Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam Was na czytaniu tygodniowym, moje drogie lwy, na okres od 9 do 15 sierpnia 2021 roku. Lwy, moje drogie, spotykamy się tutaj, będziecie mieli pewnie wgrane w poniedziałek tutaj to Wasze czytanko. To już kolejny tydzień, słuchajcie, miesiąca sierpnia. Powolutku też już zbliżamy się do końca miesiąca, tak jakby na to nie patrząc, to już będziemy w połowie tego i słuchajcie, jeszcze jedno czytanko, drugie i zaraz mamy wrzesień. Lwy, moje drogie, jesteście wy tutaj takie bardzo teraz, że tak powiem, naszpikowane taką energią. Jesteście, moi drodzy, tutaj po nowiu w waszym znaku, więc bardzo dużo się tutaj działo, ale również ten nów był bardzo energetyzujący i ekscytujący dla wielu znaków, też słuchajcie, na przykład dla niektórych znaków ziemnych, tutaj znaków ziemi, więc tutaj bardzo mocne, bardzo momentami nawet szokujące energie. No dobra, patrzymy, moje drogie lwy, co się dzieje u Was na nieboskłonie, ale nim przejdę, chciałabym przypomnieć, że to, co zostanie Wam tutaj dzisiaj, moje drogie lwy, zaprezentowane, to jest odczyt ogólny. Odczyt ogólny może, ale nie musi z Wami rezonować. Może rezonować w części, całości lub zupełnie nie rezonować. Może zarezonować już na początku tygodnia, może pod koniec, a może też rezonować dopiero w przyszłym tygodniu. Moi drodzy, przesunięcie w czasie to jest naturalne prawo energii. Na odczycie ogólnym staramy się uchwycić pewną główną, ogólną, wiodącą energię dla danego znaku zodiaku w określonym odcinku czasowym za pomocą takich narzędzi jak karty czy astrologia. Moi drodzy, to w jaki sposób, w jakim czasie i z jaką intensywnością taka energia się zamanifestuje w Waszym życiu i czy ona w ogóle się zamanifestuje, zależy przede wszystkim też od Waszych indywidualnych układów planetarnych. Moi drodzy, odczyt ogólny nie jest odczytem indywidualnym, prywatnym. Odczyt ogólny nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę, moi drodzy, pamiętać, że żadnych ważnych życiowych decyzji nie podejmujemy pod wpływem czytania ogólnego. Jeśli macie takowe do podjęcia, moi drodzy, i potrzebujecie wsparcia, warto skorzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, odnajdujecie się w nich, moi drodzy, to kontakt do mnie w sprawie tych czytań znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. I najlepiej kontaktować się ze mną za pomocą Messenger, SMS bądź telefonicznie. Moi drodzy, a ja już teraz tutaj przechodzę do astrowstępu i informuję Was, moje drogie lwy, co tutaj się dzieje na Waszym niebie. Więc, moje drogie lwy, w ubiegłym tygodniu, w niedzielę mieliście nów w swoim znaku. To są bardzo silne, mocne energie, jak wspomniałam na początku tego filmiku. Moi drodzy, i tutaj właśnie w tym okresie jeszcze do 9 sierpnia, 9, 10, nawet jeszcze tutaj niektórych do 11, czeka takie swoistego rodzaju trzęsienie ziemi.
Moi drodzy, dodatkowo tutaj dołącza jeszcze kwadratura Słońca z Uranem. Moi drodzy, i to jest takie doświadczenie, które może na Was wpłynąć bardzo elektryzująco, na niektórych bardzo motywująco. Możecie coś zmieniać, możecie tutaj jakby niektórzy wpadać w jakiś taki amok działania, no żeby tylko to właśnie nie skończyło się jakimś takim dziwnym troszkę amokiem. Naprawdę, słuchajcie, tutaj energie będą bardzo silne, naciskające na Was raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Moi drodzy, no dużo stresów, dużo tutaj troszeczkę problemów w komunikacji u niektórych, u niektórych troszeczkę chwilowy zastój, a u niektórych po prostu spadek nastroju. I u niektórych właśnie może jakieś takie samopoczucie troszkę opadać i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, że jest słońce w Waszym znaku, czyli jeszcze Was tutaj dogrzewa, jeszcze Was doenergetyzowuje, moi drodzy. Jeszcze tutaj ta energia idzie w górę, więc tutaj to słońce jest ratujące, ale no niestety będące w kwadraturze z Uranem, no troszkę tutaj właśnie Wam burzy krew. No a wiadomo, lew to wiecie, to są emocje, to jest działanie, więc tu naprawdę niektórym lwom może się bardzo w życiu zmienić, możecie duże rzeczy poprzestawiać z kąta w kąt. Moi drodzy, zachowajcie też w tym tygodniu do 14 sierpnia dużą ostrożność, dlatego że Wenus, która jest w aspekcie z Neptunem, a później jeszcze, moi drodzy, z Plutonem, może zburzyć Wasze oczekiwania, może zaburzyć Wasze oczekiwania. Przede wszystkim też, słuchajcie, pewnego rodzaju oczekiwania nierealne. Więc, moi drodzy, wskazane jest, żebyście w tym czasie nie brali jakichś wielkich zobowiązań finansowych, nie składali nie wiadomo jakich obietnic, nie zaciągali jakichś kredytów. Moi drodzy, bo jakieś te okazje, które się takie Wam tutaj pojawią, będą się wydawały świetne, okażą się później po prostu kompletną klapą, moi drodzy, a otrzeźwienie i zimny prysznic przyjdzie właśnie w przyszłym tygodniu, tak po 16 sierpnia. Więc, moi drodzy, tu po prostu też nie szalejcie. Dlatego mówię, mogą Wam tutaj nerwy puszczać, możecie chcieć coś strasznie zmieniać i przestawiać, nastrój Wam opadnie, będziecie chcieli sobie go poprawić czymś i nagle tutaj pojawią się jakieś cudowne złote okazje. Cudownych złotych okazji, moi drodzy, zazwyczaj nie ma. Merkury również, moi drodzy, który jest jeszcze w Waszym znaku, tutaj do 11 sierpnia, będzie tutaj czynił Was troszeczkę bardziej elokwentnymi, czasami bardziej wygadanymi niż zwykle. I właśnie na przykład te problemy w komunikacji będą powodowały tak, że niektóre lwy tak będą coś z ciebie chciały wyrzucić. Tutaj takie bardziej gadatliwe, jeszcze bardziej gadatliwe. Możecie też bardzo tutaj intensywnie interesować się tym, co się dzieje na portalach społecznościowych. Możecie koncentrować swoją Uwagę na innych, będziecie też zwracać bardzo na siebie uwagę różnymi wypowiedziami, słowami. Będziecie chcieli też słowami czy różnymi zachowaniami zwrócić uwagę właśnie na siebie, na przykład partnerów i tak dalej, jeżeli są problemy w komunikacji, jeżeli jakieś są takie niedogadania. Więc słuchajcie, to może być taki naprawdę troszkę trudny okres, więc wstrzymajcie się tutaj naprawdę w tym tygodniu z nie wiadomo jak szalonymi działaniami. 11 Merkury wkroczy do Panny, moi drodzy, który jest bardzo mocny i to wpłynie też przynajmniej uspokajająco na Waszą pozycję finansową. I dlatego mówiłam, tutaj w okolicach 14 jeszcze jakieś cudowne okazje. Możecie po prostu za bardzo popaść w hura optymizm, bo Merkury tutaj Was troszkę do tego będzie protegował, tak? Więc spokojnie, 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 moje drogie lwy, na intratne interesy i wszystkie inne lepsze będą okresy. Przyjdzie czas, słuchajcie, po 16 troszkę tutaj się wszystko uspokoi, emocje, słuchajcie, kurz, pył, nowiu w waszym znaku opadnie i będziecie działać, będziecie działać, wyjdziecie na prostą. Ja myślę, że ten tydzień to jest po prostu takim tygodniem takiego wirażu, w którym po prostu jesteście, a pod koniec tygodnia, słuchajcie, zacznie się wychodzenie właśnie na prostą, żeby w przyszłym tygodniu już i taką prościutką dróżką przynajmniej gdzieś zmierzać do jakiegoś celu, bo w tym momencie to po prostu jeden mały kołowrotek. Dobrze, moje drogie lwy, ja sobie teraz patrzę tutaj na kartę, co mam w kartach dla Was, zobaczymy. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną lwów, rezonujące ze mną lwy na nadchodzący tydzień, rezonujące ze mną lwy na nadchodzący tydzień. 9, 15 sierpnia, 9, 15 sierpnia, rezonujące ze mną lwy. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie lwy, co tutaj macie? Kartę dziesiątki buław. No, sami widzicie. Trudny tydzień, trudne zadanie, wszystko na Was będzie napierało, będzie Wam spadało na barki. To jest taka troszeczkę czasami karta matki Polki. Możecie być takimi troszkę matkami Polkami. Ja muszę sobie, kochani, troszeczkę kamerę poprawić. O, już jest lepiej. Mnie to denerwuje, jak ja widzę coś tutaj krzywo w podglądzie. No niestety, taka jestem trochę porządnicka. Moi drodzy, poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną lwów, rezonujące ze mną lwy na nadchodzący tydzień, rezonujące ze mną lwy na nadchodzący tydzień, 9-15 sierpnia.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse, zagrożenia. I moi drodzy, pod spodem talii macie kartę trójki, <laughs> zwanej karty. Karta to jest zwana przeze mnie trójką, bo to jest, moi drodzy, karta podarunku. Mamy tu na niej trzy świece. Ja bardzo często porównuję do karty trójki kielichów, a ona tutaj dosyć często mówi o pewnego rodzaju relacjach trójkątowych, jakichś takich dziwnych historiach i sytuacjach troszeczkę życiowych. No właśnie, moi drodzy, troszeczkę brak poczucia szczęścia, a z jednej strony niektóre będą myślały, że znalazły jakieś szczęście, że tutaj po prostu złapały Pana Boga za nogi, bo tutaj też widzę takie historie. No dobra, trzeba naprawdę zachować daleko idącą ostrożność i spokój, moje drogie lwy, w tym tygodniu. Kochani, dla Was ogólna energia tego tygodnia, słuchajcie, karta piątki denarów oraz karta szczęścia, niespodziewanego szczęścia. Słuchajcie, moje drogie lwy, możecie tutaj, patrząc jeszcze tutaj w ogóle na dziesiątkę buławową w tle, patrząc na tą kartę podarunku, słuchajcie, możecie tutaj po prostu faktycznie wziąć po prostu do ręki piryt i stwierdzić, że to złoto, tak? Czyli po prostu połasić się na złoto głupców. Moi drodzy, to jest taki tydzień, w którym po prostu wskutek jakiegoś zamieszania, jakiejś po prostu trwogi, bo piątka denarów pokazuje nam trwogę, boimy się czegoś, ale nie wiadomo tak naprawdę czego. W zasadzie nie ma ku temu podstaw, ale to jest, słuchajcie, taka energia, która wpływa właśnie na to, że czujemy, że nie mamy zabezpieczenia, nie mamy podstaw, że brakuje nam czegoś, że może nam tutaj brakować pieniędzy, że albo ojejku, nie wiadomo co tutaj się dzieje i tutaj jakieś wspaniałe, słuchajcie, faktycznie złote okazje tutaj przez niespodziewane szczęście mogą nam się tutaj pokazywać. Moi drodzy, są tutaj też takie lwy, które mogą twierdzić, czy mówić wręcz nawet, ja nie mam szczęścia, ja mam pecha do różnych spraw, do finansowych, do zawodowych, do wszystkiego. Ja nie mam szczęścia, mam wielkiego pecha, jeżeli chodzi o sprawy osobiste. Ja tutaj, no, nic mi się po prostu nie, wszystko źle, wszystko źle, tak? To jest, słuchajcie, taka energetyka po prostu tego tygodnia. Piątka denarów, słuchajcie, pokazuje tutaj na trwogę, pokazuje właśnie na takie rozproszenie energii, pokazuje po prostu takie sytuacje, że a tym się chcemy zająć, a tym, a może zbyt dużo rzeczy na raz. Moi drodzy, i pokazuje czasami takie działanie bez celu, bez kierunku. Pokazuje też niepotrzebną trwogę. Oczywiście też jakaś tutaj tęsknota może być za szczęściem, za jakąś też osobą, która gdzieś tam, moi drodzy, jest w oddali. Może też być tutaj troszeczkę tęsknoty, słuchajcie, za jakimiś takimi troszeczkę motylkami w brzuchu. Są tutaj takie lwy, które będą, słuchajcie, tęskniły za taką bardziej trawą zieleńszą niż we własnym ogródku. No, tak naprawdę ta trawa jest identyczna, może nawet brzydsza, tak? Więc tu, moi drodzy, trzeba sobie zdać z tego sprawę. Słuchajcie, poprzez taką trwogę, poprzez takie zamieszanie faktycznie możecie gdzieś zgubić szczęście.
Działając na łapu capu, i tutaj właśnie widzę w tym tygodniu takie troszeczkę działanie na łapu capu, bo w piątce denarowej to mamy działanie właśnie na łapu capu, histeryzujemy troszeczkę, tak, niepotrzebnie. Moi drodzy, trwoga, trwoga, trwoga i jeszcze raz trwoga i takie po prostu taki brak poczucia podstawy. Zadbajcie też w tym tygodniu bardzo o uziemienie, zadbajcie o czakrę podstawy, zadbajcie o tego typu rzeczy, zadbajcie o to, żeby po prostu nie być odrealnionym, moi drodzy, a jeżeli po prostu bardzo Was tutaj emocje i myśli gdzieś tam ponoszą, no to po prostu starajcie się spędzić więcej troszeczkę czasu na świeżym powietrzu i chociaż głęboko oddychać i starajcie się, żeby po prostu wszystko jakieś miało uziemienie, żeby wszystko miało ręce i nogi. Moi drodzy, tutaj też w karcie niespodziewanego szczęścia, tak jak powiedziałam, możecie właśnie poprzez działanie na łapu capu, poprzez jakąś trwogę, albo zgubić faktycznie prawdziwe szczęście z oczu, bo Wam się to wyda może mało prawdziwe, może mało realne, może mało atrakcyjne, może takie lekko szarawe. Moi drodzy, a tutaj po prostu faktycznie coś fajnego jest, gdzieś tutaj jakaś bardzo, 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 bardzo fajna, słuchajcie, sytuacja. Możecie się też obawiać utraty szczęścia, możecie się obawiać utraty szczęścia, możecie się obawiać tutaj jakiejś sytuacji może troszeczkę trójkątowych, te, które tutaj mają faktycznie jakąś taką historię w swoim życiu, moi drodzy, no to możecie się tutaj też właśnie trwożyć, że coś nie, no tutaj nie macie szczęścia, że nie wiem, może ktoś się nie zdecyduje albo wy macie problem w zdecydowaniu się, co tutaj robić, bo tak jakoś tak nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo, więc troszeczkę, słuchajcie, trwogi, troszkę zamieszania, pomieszania z poplątaniem w tym tygodniu. Dziesiątka buław mówi o tym, że to będzie trudny tydzień, z którym po prostu będziecie sobie musieli poradzić. Na pewno sobie poradzicie, większość z Was sobie poradzi. Szczególnie jak tutaj widzimy w kontekście kartę trójki. Słuchajcie, to też jest taka, ja ją zawsze nazywam już kartą trójki, tak już zostanie. Słuchajcie, to też jest jeszcze tutaj taka sytuacja, że byście uważali na składane obietnice. Wy nie przyjmujcie też wszystkich jakichś obietnic, ofert, nie przyjmujcie jakichś obietnic matrymonialnych, jakichś obietnic niesamowicie intratnych właśnie współprac. I bo z powodu właśnie takiego zamieszania, zapętania będziecie myśleć, że po prostu tutaj łapiecie Pana Boga za nogi. Moi drodzy, więc tutaj tego po prostu nie róbcie, bo możecie przyjąć jakieś po prostu oferty, które tak naprawdę nie są szczere, nie mają prawdziwej podbudowy, albo po prostu są zwyczajnym jakimś oszustwem. To samo jest z jakimiś, słuchajcie, tutaj ofertami złotych, cudownych biznesów, takich jakichś takich historii, no dosłownie, no słuchajcie, w totka tutaj w tym tygodniu nie traficie, to od razu mówię. Moi drodzy, jakie są tutaj szanse w tym tygodniu? Paź kielichów i karta oficera. Słuchajcie, jakiś Możecie się tutaj otrzeźwić, macie tutaj otrzeźwienie, bo oficer pokazuje na otrzeźwienie. Słuchajcie, pokazuje też na takie naprawdę bardzo rzeczowe podejście do sytuacji, do sprawy, w związku z jakąś, słuchajcie, z historią, sytuacją, w której macie mało doświadczenia. Czegoś tutaj nie wiecie. Tu są, słuchajcie, jakieś relacje, które dopiero co powstały całkiem niedawno. Może relacje z jakąś młodszą osobą. Moi drodzy, oficer też tutaj pokazuje, że obudzicie się w końcu i stwierdzicie, że trzeba wziąć troszeczkę odpowiedzialności za swoje własne czyny, za swoje własne słowa. Z drugiej strony też zaczniecie patrzeć, czy ta osoba jakaś tam jest odpowiedzialna w stosunku do Was, tak? Czy ona ponosi odpowiedzialność za swoje czyny, za swoje słowa. Moi drodzy, oficer mówi o dużej odpowiedzialności, o takim naprawdę rozsądnym podejściu do swoich obowiązków, do swoich zobowiązań, ale też rozsądnym podejściu do swoich obietnic. I moi drodzy, karta Paź Kielichów mówi, ok, dobra, działamy tutaj w sposób taki bardzo spontaniczny, to jest oczywiście bardzo przyjemnie, bardzo fajnie, tak, ładnie, pięknie, ale zaraz, zaraz, oficer jest, słuchajcie, bardziej doświadczony, patrzy na to realnie, nie patrzy tutaj na to z takim hura optymizmem. Bardzo dużą szansą, słuchajcie, jest to, że ta karta oficera jest silniejsza, jest mocniejsza właśnie na szansie. Karta Pazia Kielichów jest tutaj troszeczkę słabsza energetycznie, więc dużą szansą jest tutaj to, że po prostu znajdziecie równowagę, złapiecie tą równowagę, nie dacie się ponieść jakimś emocjom, nie dacie się zaangażować w jakieś sytuacje, w jakieś biznesy, w jakieś sytuacje, w jakieś sprawy, gdzie po prostu macie mało doświadczenia, gdzie jeszcze niewiele o czymś wiecie. Moi drodzy, tutaj też zaczniecie się zastanawiać, no ale zaraz, zaraz, no fajnie było, ładnie, pięknie, to są jakieś takie motyle, ale może zaraz ja tutaj jednak zacznę patrzeć na te obietnice, na to, co ja mogę dać, na to, co ta strona mi może dać. To zarówno jest w pracy, w biznesie, jak i, słuchajcie, w relacjach. Też, moi drodzy, tutaj jakieś sprawy związane z dziećmi mają szansę tutaj w jakiś sposób Was postawić do pionu, co po niektórych. Zobaczycie, że być może ktoś jest dziecinny, zobaczycie, że to może jest dziecinada, może ktoś będzie Was tutaj chciał bardzo namawiać na dziecko, na posiadanie dziecka, więc tutaj też zwrócicie na to uwagę i po prostu takie dosyć poważne widzę otrzeźwienie w tym temacie, tak? Moi drodzy, oficer też tutaj pokazuje, że będziecie mieć faktycznie tą szansę otrzeźwienia i nie pakowania się w coś, gdzie niewiele o czymś wiecie, nie macie zbyt dużo doświadczenia albo nie będziecie się też pakować w jakieś relacje, które po prostu no to są krótkotrwałe, to jakieś takie bardzo sympatyczne, bardzo miłe. Po jednej randce nie będziecie sobie tutaj czynić jakichś wielkich obietnic, widzę, więc to jest tutaj taka wielka szansa, tak? Otrzeźwienie i nie pójście, słuchajcie, w jakiś temat też, jeżeli chodzi też o sprawy zawodowe i finansowe, gdzie nie mam po prostu zbyt wiele doświadczenia, tak? Bo tu może Was ktoś do czegoś pięknie namawiać, może tutaj naprawdę, słuchajcie, Mi się też pokazują jakieś inwestycje, więc żeby to nie było, jest tutaj taka szansa też, że po prostu nie zainwestujecie jakiejś oszczędności całego swojego życia w jakąś dziwną historię, niepewną sytuację, tak? W jakieś takie, no, nie mogę mówić za bardzo w co, bo to mogłaby być jakaś tutaj reklama czy coś takiego. Moi drodzy, karta dziesiątki buław mówi, że owszem, nie będzie to łatwe zadanie, bo to jest bardzo piękne i takie są tutaj miłe złego początki, ale no, dacie sobie z tym radę. Karta dziesiątki buław mówi, że owszem, no, łatwo nie będzie, ale radę sobie dacie. Dacie sobie radę po prostu z tym naporem. No, to też jest taka czasami sytuacja, że ktoś może powracać z przeszłości, albo jakaś taka osoba tutaj, słuchajcie, wy jesteście w relacji, albo ta osoba jest w relacji, a tutaj was gdzieś podrywa. Może być to bardzo przyjemne przez moment, przez chwilę, ale tutaj karty pokazują, że jednak dacie sobie z tym radę, otrzeźwiejecie, tak? Jakoś tutaj bardziej realistycznie zaczniecie patrzeć na pewne rzeczy, na swoje sprawy i na swoje zobowiązania. Trójka, słuchajcie, mówi o tym, że no cóż, tu są czasami obietnice bez pokrycia, to są czasami jakieś ukryte motywy, więc też dacie sobie radę z tym, moi drodzy, żeby nie wpaść w jakieś sidła. Kogoś, kto składa właśnie obietnice bez pokrycia, kto też tutaj po prostu troszkę mami, tak? I coś ma do ukrycia, jest ukryte, są ukryte tematy. Moi drodzy, jakie są tutaj zagrożenia? <clears throat> Mamy tutaj kartę straty oraz kartę trójki buław. Zagrożeniem jest to, że możecie w pewnym momencie nie wyciągnąć wniosków z jakiejś sytuacji i nie odejść, nie odstąpić od czegoś, co można by tutaj nazwać hazardem życiowym. To jest takie zagrożenie, słuchajcie, w karcie straty mamy taki hazard życiowy. To jest, słuchajcie, gra, tak? Zobaczcie, tutaj mężczyźni siedzą przy pokerowym stoliku. Poker to, czy to brydż? No nie, no poker, bo słuchajcie, tam brydż, no to bardziej chyba widzę, że to jest poker chyba, tak? I to jeszcze na dodatek na kasę. Wiadomo. Więc moi drodzy, kwestia jest tego typu, że możecie po prostu nie wyciągnąć wniosków też z jakichś takich sygnałów, które tutaj macie, bo tu szanse są. Szanse są, moi drodzy, dość poważne, żeby po prostu w odpowiednim momencie nie umoczyć, za przeproszeniem, tak? I nie obudzić się później z ręką w nocniku. Karta trójki buław mówi, że możecie nie wyciągnąć z tego wniosków. Możecie też nie wyciągnąć wniosków z przeszłości, jeżeli to jest ktoś, kto do Was wraca, albo jeżeli to jest identyczna czy podobna sytuacja, która Wam się tutaj, moi drodzy, powtarza, tak? Powtarza się cały czas jak bumerang, jedno i to samo wraca, jedna i ta sama sytuacja osobista czy zawodowa. Już kiedyś może w okresie takiej trwogi i takiego właśnie troszeczkę pogubienia i wrażenia, że po prostu na wszystko mi zabraknie i nie starczy, popełniliście jakieś błędy.
Moi drodzy, weszliście czasami w jakieś dziwne sytuacje zawodowe, jakieś kontrakty i tak dalej, albo wpadliście po prostu gdzieś tam kiedyś wcześniej w jakieś jeszcze sidła takie osobiste. Moi drodzy, tu też widzę taką historię, że trzeba uważać na kobiety, tu trzeba uważać na energię kobiecą. Są też takie historie, że jakieś tutaj lwy poniosły straty z powodu kobiety kiedyś albo teraz poniosą te straty. I moi drodzy, niewyciągnięcie wniosków z tego tytułu, czy w ogóle nie stanięcie po swojej stronie, nie użycie po prostu wyobraźni stanowi tutaj duże zagrożenie. Uważajcie też w tym tygodniu na wszelkiego rodzaju jakieś kontrole, donosy, tego typu rzeczy, jakieś trudności urzędowe, trudne sprawy urzędowe, bo możecie tutaj przy tej karcie piątki denarów widzę takie historie, że ktoś może was tutaj, nie wiem, ktoś może od was odchodzi, odejdzie, jakaś tam, nie wiem, zezłoszczona narzeczona czy narzeczony, tak, czy jakaś tam osoba, z którą po prostu kończycie coś. Jakieś was tam łączyły takie sytuacje, słuchajcie, osobiste, zawodowe, finansowe, tak, troszeczkę za dużo było tego pomieszania, troszkę za dużo było tych dziedzin tutaj pomieszanych, no i może ktoś tam coś za dużo na wasz temat wie, więc moi drodzy, <clears throat> tu też może być taka sytuacja, że możecie się spodziewać właśnie jakiejś kontroli, te kontrole, czy te jakieś takie donosy, czy tego typu rzeczy na waszą jakąś, nie wiem, działalność, czy cokolwiek takiego, czy ktoś może tutaj sprawdzać waszą pracę, jak tam pracujecie, tak, może jakiś szef, szefowa, ktoś taki, komu żeście tam odmówili, czy z kimś już tam nie za bardzo chcecie flirtować na przykład. Moi drodzy, więc możecie się tutaj tego spodziewać, możecie się spodziewać właśnie straty z tego tytułu, możecie się właśnie spodziewać jakiejś kontroli tego typu sytuacji, tak, i takiego zamieszania, pomieszania. Co to będzie? Co to będzie, jak ja tutaj po prostu odstąpię od tego? Więc moi drodzy, to są troszeczkę takie czasami niefortunne sytuacje, które się zdarzyły w waszym życiu, gdzie troszeczkę gdzieś tam spuściliście z oczu taki prawdziwy cel może w życiu, gdzie może tutaj po prostu troszkę żeście się, moi drodzy, pogubili w swoich hura optymistycznych rachunkach. No i tutaj, moi drodzy, to jest takie zagrożenie. Zagrożeniem jest tutaj też, słuchajcie, taki właśnie hazard życiowy, niewyciągnięcie wniosków z jakiejś sytuacji, która się zadziała, zadarzyła. Jeżeli w tym tygodniu coś się takiego tutaj zadzieje, słuchajcie, i wyjdziecie z tego, wybrniecie, to też tutaj widzę, że na przyszłość znowu możecie twierdzić, że i tak się wszystko uda i tak po prostu wyjdę, ja ze wszystkiego wybrnę i po prostu spadnę na cztery łapy, tak? Więc tak to, moi drodzy, tutaj widzę. Ale generalnie tydzień, słuchajcie, naprawdę taki bardzo trochę właśnie szokujący, Dla niektórych z Was będą to swoistego rodzaju, bym powiedziała, takie otrzęsiny, tak? Po słowiańsku, moi drodzy, właśnie takie otrzęsiny, tak? Takie właśnie otrzęsiny tutaj będą. No i ważne, żeby po prostu wyciągnąć lekcję, wyciągnąć naukę z tych otrzęsin, moi drodzy, i odejść od takich rzeczy. Pojawi się szansa też po prostu, słuchajcie, wystąpienia od, że tak powiem brzydko, odklejenia się od jakiejś niezdrowej sytuacji partnersko-zawodowej i należy tę szansę wykorzystać, tak? Bo później już może znowu czegoś takiego nie być i później już mogą być tylko i wyłącznie same straty. Jeżeli w którymś odpowiednim momencie się nie wycofacie, to będą większe straty niż się po prostu możecie tego spodziewać, tak? Więc nie należy tutaj czego przeciągać struny. Przeciąganie struny mi się w tym tygodniu dla lwów pokazuje. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego, tylko dobrego tygodnia. Jak najlepszych, słuchajcie, tutaj zawirowań, akcji, takich, żebyście wyszli po prostu na prostą. Dziękuję, wszystkiego dobrego, do usłyszenia za tydzień.